Witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku po długiej przerwie chciałbym przedstawić Wam moją nową autorską konstrukcję. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Tematem dzisiejszego odcinka będzie cywilizacja Azteków, a konkretnie wystawa muzealna dotycząca wspomnianej cywilizacji. Znajdują się na niej kolekcja azteckich zbroi, przedstawiciel cywilizacji w hełmie, mieczu, tarczy oraz gablota z trofeum. Standardowo teraz podrzucę Wam więcej zdjęć moca. Także to tyle na dzisiaj. Dajcie znać, jak podoba Wam się moc i widzimy się w następnym materiale. Siema.